Let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
I już teraz wszystko stało się jasne. Imprezowym hammerem na propsie dojechaliśmy do miejscowości Kutno. W końcu w Kutnie jesteśmy i tu będziemy między innymi reklamować bardzo fajny projekt. Projekt Plaża Choceń. Wielkie otwarcie już na majówkę. 29, 30 i 1 maja. Oj, będzie się działo. Oczywiście 29 i 30 mowa o kwietniu. Słyszałeś coś o plaży Choceń, o projekcie Plaża Choceń?
Coś mi się obiło o uszy.
Co robisz na majówkę więc?
No, będę wypoczywała na pewno. Prawdopodobnie na plaży w Choceniu.
Co panowie robicie na długi weekend majowy?
No na razie nie mamy zaplanowane nic, ale...
Jedziemy do Chocenia.
A no pojedziemy, no jak nas zapraszają takie ładne dziewczyny, to mamy nie jechać. No.
Wszystko jasne. Nic dodać, nic ująć. Oni będą na tej imprezie 1 maja. Co ty na to?
Fajnie, ale ja to raczej już. <laughs>
No gdzie? Bąbel jedzie z tobą! Bąbel jedzie z tobą!
Let's go.
Tak się bawi, tak się bawi, plaża Choceń!
Atmosfera się robi coraz bardziej gorąca, dodatkowo pogoda nam nie spłatała figla i dopisuje. Teraz jedziemy gdzieś dalej, a tak na marginesie. Gdzie będzie najlepsza impreza w tej części Polski?
Projekt Plaża Choceń!
Let's go.
Plaża Choceń zaprasza Włocławek!
Przez twe oczy, te oczy zielone oszalałem.
Ta impreza będzie na propsie!
Projekt Plaża Choceń to kolejne miejsce, które dołącza do grona miejsc na Wielkim Propsie na imprezowej mapie Polski. A już 29 kwietnia na scenie pojawi się m.in. zespół Defis, Skaner i niezatapialny król muzyki disco Zenon Martyniuk, czyli zespół Akcent.
Tak się bawi, tak się bawi Włocławek!
Tak bardzo tego chcę.
Bardzo tego chcę.
Jeszcze się na snapa łapiemy, siema. Będzie majówka, wybierasz się?
Wybieram się.
A na kogo najbardziej czekasz?
Na Zenka. Przez twe oczy, twe oczy zielone oszalałem.
Na jaki dzień najbardziej czekasz?
Najbardziej na pierwszy, ale nie wykluczam też i dwóch pozostałych.
Co będziesz chciała robić na długi weekend majowy, w majówkę?
Z tatą spędzić na pewno.
Nie wiem.
A chciałabyś z tatą na fajną imprezę pojechać?
Tak.
Cześć, pozdrawiamy i zapraszamy na majówkę do Chocenia.
Na plaży. Będzie ekstra impreza, zapraszamy.
A słyszeliście o majówce tam?
Tak, słyszałem, na fejsie widziałem. Ja na fejsie widziałem ogłoszenie.
Koleżanka przed sekundką powiedziała, że uczy się do matury, ale no ile można?
No, przed maturą.
Dasz radę? Dasz radę?
3 dni, jasne.
Ale imprezować!
Też.
Bo sobota będzie wielki bal. Bal do rana, tak jak lubisz, ukochana. Bo sobota dobry zespół gra. Na parkiecie tylko pa para para pa pa pa.
Musisz mieć branie.
Oj, jak to w życiu bywa.
Następna!
Zapraszam wszystkich uczestników mojego klubu karate tradycyjnego, Instytutu Karate Tradycyjnego na plażę w Choceniu. Udanej imprezy przede wszystkim życzę wam.
Zapraszamy znajomych, przyjaciół i rodzinę na poprawiny gdzie?
Do Chocenia.
Na plażę. Także chyba już wiecie wszystko o tej imprezie, co trzeba wiedzieć. 29, 30 i 1 maja. Z czego 29 i 30 to oczywiście kwiecień. Fakt jest faktem, to będzie długi weekend na plaży Choceń. Tak się bawi, tak się bawi!
Plaża Choceń!
No to co, zapraszamy.
No witam wszystkich. Słuchajcie, no będzie się działo. Naprawdę mnóstwo fajnych atrakcji, bardzo fajne koncerty przez weekend majowy 29, 30 i 1 maj. Nie zabraknie mocnego uderzenia. Zapraszam gorąco już 1 maja. Będą Club Basie, będzie Hazel, będzie moja skromna osoba, będzie Jurand, Sopran, Raiden. Także mocne uderzenie już 1 maja. Przez piątek i sobotę mega festiwal polskiej muzyki tanecznej. Także naprawdę mnóstwo atrakcji. Będzie bungee, będzie plac zabaw, będzie byk mechaniczny, także będzie można spróbować swoich możliwości jak najbardziej. To wszystko w pięknej scenerii plaży choceńskiej.
Będzie dobre walnięcie?
Na pewno będzie Będę.
Będziesz?